Beata Pardel, witam i zapraszam na aktualności, które zaczynamy od wyjątkowej hojności mieszkańców powiatu jarosławskiego, którzy przez cały dzień wspierali dziś małą kapelę gorących serc. W ten sposób pomagają lokalnym szpitalom i przychodniom. Kapela gra dziś po raz 13. W tym roku jej wolontariusze zbierają pieniądze na zakup sprzętu rehabilitacyjnego dla wcześniaków. Jarosławski puszkowy desant to w tym roku ponad 600 wolontariuszy. Młodzież kwestowała głównie przed kościołami, tam najłatwiej spotkać hojnych ludzi.
Wszyscy dają, praktycznie każdy coś wrzuci 2 złote, 10, zależy, ile kto ma.
Chętnie, sami, nawet ich nie trzeba prosić albo mówić, po prostu sami wyciągają pieniądze i jest bardzo fajnie.
Jarosławianie znów udowodnili, że nie są zmęczeni akcją. Wspierają kwestujących głównie dlatego, że za zebrane pieniądze kupowany jest sprzęt, który zostaje w placówkach działających na terenie powiatu.
To warto pomagać. Mimo wszystko, nawet jeżeli nie mamy za dużo pieniędzy, to warto wspomóc innych, którzy może mają jeszcze mniej.
Każdy grosz się liczy.
Oczywiście, jak najbardziej. Grosz do grosza i zawsze będzie jakaś suma.
Do akcji trzeba zawsze się przyłączać, bo te akcje są naprawdę dobre, a ta akcja jest potrzebna dla naszego miasta. Także to jest zawsze szczytny cel i dobre dla wszystkich.
Pieniądze z kwesty od razu trafiały do sztabu kapeli, gdzie były liczone. Rekordziści przynosili w puszkach nawet po kilkaset złotych, tak jak Krysia, która miała swój sposób na zbiórkę.
Mówiłam, że są bardzo mili, że od razu widać uśmiech z daleka <laughs> i że na pewno nam pomogą. I dlatego to się udało.
Do tej pory małej kapeli udało się zebrać już ponad 350 tysięcy złotych. Za tę kwotę kapela kupiła sprzęt, głównie dla oddziału kardiologii, oddziału dziecięcego i pogotowia. W tym roku wolontariusze postanowili wesprzeć inną placówkę.
Młodzi ludzie w sztabie zdecydowali, że tym razem zostanie wsparty, tworzony ośrodek wczesnej interwencji, który będzie rehabilitował dzieci, który będzie pomagał dzieciom zagrożonym niepełnosprawnością, niepełnosprawnym, przedwcześnie urodzonym.
Na razie nie wiadomo, jaki sprzęt zostanie kupiony za pieniądze z tegorocznej zbiórki. Wszystko będzie zależeć od zebranej kwoty, także podczas koncertu zespołu Demono.